Witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Mackowyyy i rozpoczynamy kolejną przygodę Geralta, oczywiście w całej tej kampanii ściągnięcia klątwy z króla Henselta i w tym odcinku właśnie do niego się udam, bo jesteśmy tutaj nieopodal, także zostawiajcie łapeczkę w górę i chodźmy porozmawiać z tym dziadygą.
Król Henselt cię oczekuje.
Co ty nie powiesz, strażniku? Dobra, Henselt, Henselt, Henselt.
Nareszcie. Masz włócznie Sabriny?
Nie tylko. Zdobyłem wszystkie artefakty.
Nie pożałujesz tego.
Otóż to.
Chodźmy odprawić gusła.
Klątwa krwi. Udaj się na miejsce kaźni Sabriny Glevissig. No to to jest bez wątpienia tutaj.
Tu zginęła.
I tu naświniła.
Na całe szczęście szybciutko mogliśmy się tu przetransportować.
To złe miejsce. Płomienie świec potęgują wrażenie.
Ludzie pogłupieli! Ktoś powiedział, że ta suka to męczennica i palą jej świeczki.
Muszę zobaczyć to miejsce z dalszej perspektywy.
Ech, podczas egzekucji stałem na tamtym wzgórzu. Pokażę ci gdzie.
No to machnią, prowadź. Czemu ty idziesz? No, dawaj Henselt, prowadź. Na tamtym wzgórzu, no to dawaj, dawaj, dawaj. Czyżbym ja szybciej dobiegł do tego wzgórza niż ty się tutaj wczłapiesz, a jak? No to miałeś doborowe tutaj miejsce w ogóle, w pierwszym rzędzie, mości panie. Pokieruj Henseltem tak, aby narysował magiczne runy z Grimgaru Detmolda.
Płaski teren. To dobrze.
Boisz się, że cię nogi rozbolą?
Musisz, panie, narysować dookoła stosu runiczne znaki ochronne.
O ile pamiętam, magicznymi znakami zajmują się wiedźmini, nie królowie.
To ważne, królu, abyś sam narysował ten krąg.
Ważne dla kogo?
A jak myślisz? Sabrina przepowiedziała twoją śmierć.
Dobra, powiedz, jak to będzie wyglądało.
No grzeczny.
Żeby zdjąć czar, musimy odwzorować wydarzenia sprzed 3 lat.
Jak chcesz odwzorować wydarzenia, jak połowa z tych, co brali w nich udział, dawno gryzie ziemię?
No to się nie martw.
Chodzi o energię tego czasu. Energię tej, która rzuciła klątwę połączoną z energią tego, na którego klątwa została rzucona.
Tfu!
Kiedy narysujesz znaki, pojawi się duch Sabriny.
Wskrześ tę sukę. Z przyjemnością wbiję jej dzidę w...
Pamiętaj, że musisz wbić włócznie dokładnie w to samo miejsce, w które wbił ją żołnierz. Tylko wcześniej, zanim czarodziejka zakończy zaklęcie.
Dziurę znajdę, ale skąd mam wiedzieć kiedy?
Oby.
Kiedy zrozumiesz, że klątwa dotyczy ciebie, uważaj, bo to nie musi być twoje imię.
To wszystko?
Nie, ale reszta należy do mnie.
W trakcie egzorcyzmu mogą pojawić się upiory.
Mogą, czy się pojawią?
Pewnie się pojawią.
Zależy od aury, jaką Sabrina posiada w zaświatach.
Po mojemu duchy nie cierpią tej pizdy. Dobrze. Mów, co mam rysować i miejmy to za sobą.
Ty, panie, musisz zejść na dół.
A ty?
Będę tobą kierował. Stąd mam dobry widok.
Tylko w tym pewnie kontekście będziemy musieli szybko doskakiwać. Iść do czarciego koła, iść do...
Królu, idź w stronę czarciego koła! Coś pokręciłem. Zacznijmy od początku!
No ho, to będziemy jechać, tak? Pięknie, no to coś czuję, trochę tutaj spędzimy.
Panie, kieruj się w stronę czarnych świec! Coś po... Teraz w stronę wypalonego drzewa! Królu, Panie, szukaj w Panie, teraz syp proszek!
Okej. Okay. W którą stronę mamy to iść?
Panie, kieruj się w stronę czarnych świec!
Dobra, okej.
Panie, szukaj w kręgu!
Które to było?
Królu, Panie, teraz...
Dobra, ja sobie to gdzieś normalnie chyba będę musiał zapisać. Kwaśne mleko, pierwsze. Bo to będzie metodą prób i błędów. Kwaśne mleko. Pierwsze. Dobra, od... Okej, czarcie koło. To są czarne świece. Wypalone. Czyli czaszka kozła. Czyli skamieniały chleb może spróbujmy.
Panie, syp proszek w stronę skamieniałego bochna chleba!
Dobra.
Coś pokręciłem.
Czyli nie tak.
Zacznijmy od początku! Panie, teraz syp proszek! Kieruj się w stronę kamiennej miszy!
To będzie dobre.
Okej. Czyli nie chleb, a truchło. Dobra, idziemy do truchła w takim razie.
Panie, szukaj w kręgu kruczego truchła!
Dobra, truchło. Mamy to. Truchło. Kwaśne mleko. Truchło. Czaszka kozła.
Królu, kieruj się w stronę czaszki kozła! Coś pokręciłem. Zacznijmy od początku!
Czyli kwaśne mleko.
Panie, teraz syp proszek. Kieruj się w stronę kamiennej misy.
A cały odcinek będzie spędzony w ogóle na odprawieniu tego rytuału. Krucze truchło.
Panie, szukaj w kręgu kruczego truchła!
To może w takim razie wypalone drzewo.
Teraz w stronę wypalonego drzewa!
Okej. Wypalone drzewo. I tutaj było do świec.
Panie, kieruj się w stronę czarnych świec!
Czyli nie. Okej. Czyli kwaśne mleko.
Panie, teraz syp proszek. Kieruj się w stronę kamiennej misy.
Truchło.
Panie, szukaj w kręgu kruczego truchła! Teraz w stronę wypalonego drzewa!
Wypalone drzewo. I teraz pokaż mi miejsce. Nie. Nie. Czaszka kozła. Spróbujmy.
Królu, kieruj się w stronę czaszki kozła!
Tak jest. Czaszka. Skamieniały chleb. Czy coś tam coś po drodze jeszcze było? Nie, skamieniały chleb, dobra.
Panie, syp proszek w stronę skamieniałego bochna chleba!
Czy nie? Okej. Kwaśne mleko.
Panie, teraz syp proszek. Kieruj się w stronę kamiennej misy.
Truchło.
Panie, szukaj w kręgu kruczego truchła!
Truchło drzewo, tak? Dobrze?
Teraz w stronę wypalonego drzewa!
Czaszka kozła.
Królu, kieruj się w stronę czaszki kozła!
Co, świece? Dobra, zobaczmy.
Panie, kieruj się w stronę czarnych świec!
Świece. I pewnie tutaj na lewo. Tak, skamieniały chleb.
Panie, syp proszek w stronę skamieniałego bochna chleba!
I do kwaśnego mleka pewnie.
Panie, teraz syp proszek! Kieruj się w stronę kamiennej miszy! Coś.
No i... Dobra, kwaśne mleko.
Panie, teraz syp proszek! Kieruj się w stronę kamiennej miszy!
Truchło.
Panie, szukaj w kręgu kruczego truchła!
Wypalone drzewo.
Teraz w stronę wypalonego drzewa!
Czaszka.
Królu, kieruj się w stronę czaszki kozła!
Świece.
Panie, kieruj się w stronę czarnych świec!
Dawaj, dawaj, królu, biegaj. I teraz chlebek poprosimy. Gdzie jest chlebek? Tu jest chlebek.
Panie, syp proszek w stronę skamieniałego bochna chleba!
Myślałem, że po prostu to trzeba połączyć, no ale jak widać nie. Dobra, i co mi tu zostało? Czarcie koło. Aha, czarcie koło.
Okej, wypalone. Czaszka. Krucze turuchło. Kwaśne mleko, no tak. Czyli czarcie koło. Czyli dobrze wcześniej myślałem, ale
Królu, idź w stronę czarciego koła! Usyp królu duży, równy okrąg w pewnej odległości od stosu.
udało się.
Wyszło mi doskonale! Aż szkoda, że wiatr to rozniesie po polach.
Zapal magiczny proszek znakiem igni.
Zła moc klątwy pochodzi od ognia. Ogień to potęga trudna do okiełznania, a ten miał dodatkową moc. Trawi ciało rzucającej zaklęcie.
Przestań snuć, jak to mówi Detmold, Fatnasmagorien.
Straszno tu. Mam nadzieję, że to długo nie potrwa.
O tym, jaka to była wielka czarodziejka. No na buty sobie uwalałem.
Dobra.
Pozostań w kręgu, panie!
Śmierdzi ten proszek jak krasnoludzkie łajno.
Podpalamy to. Udało się. Upiory!
Zaczęło się. Masz dzielnych wojaków, panie.
Okej.
Boją się upiorów jak każdy. Kurwa, ile tego jest!
Nie, troszku.
Spokojnie, królu. Chronią nas magiczne runy. Upiory nie przedostaną się przez zaporę.
Ludzi się nie boję, ale to skurwysyństwo działa mi na nerwy.
Ja nie dziwię się.
Dopóki nie wyjdziesz poza runy, jesteś bezpieczny.
Co mam robić?
Kiedy czarodziejka cię nazwie, musisz okazać łaskę i skrócić jej męki włócznią.
Chroń króla.
Przerwałeś krąg! Upiory się przedostaną.
Co robimy?
Zajmę się nimi, a ty kończ egzorcyzm, królu.
Napierdzielando!
Niechaj się stanie! To przez krew i ogień! Niechaj nieboskłon przetnie spadająca gwiazda! Tylną drogę krwawym warkoczem!
O, finisher!
Będą złotem rybich łusek zaklętych w kwadraty! A jednorożec pogwałci tysiącletnie poprzez ból i potęgę płomienia pożerającego powietrze! Poprzez zwęglone kości niewinnych! Niech się spełni przepowiednia!
Pal licho przepowiednie.
Mojej przepowiedni! Nie uciekniesz od swego przeznaczenia!
Ała, ała.
Bądź przeklęty!
O, to teraz.
Henselcie!
Poprzez krew i ogień!
To teraz!
Niechaj się stanie! Poprzez krew i ogień! Niechaj nieboskłon przetnie spadająca gwiazda, znacząc swą śmiertelną drogę krwawym warkoczem! Niechaj zwodzeni będą złotem rybi słupek zaklętych w kwadraty! A jednorożec pogwałci tysiącletnie prawa! Poprzez ból i potęgę płomienia, pożerającego powietrze!
No chodźcie tu.
Poprzez zwęglone kości niewinnych!
Teraz, Henselt!
Działaj! Dzida i żebro! Tylko traf w dobre miejsce. Nie trafi. Coś obstawiam, że to był taki lekki misklik. A teraz oddawaj medalion.
Udało się.
Jesteś pewien?
Pewien jestem tylko tego, że krasnolud przejdzie między nogami trola. Na palcach. Myślę, że dobrze poszło.
Dobrze dla mnie, dobrze dla ciebie.
Trafne porównanie.
Gorzej dla Aedirn.
O, część od klątwy, ale ona wciąż ma moc, trzeba się tym zająć.
Zdjęcie czaru zawdzięczasz wielkoduszności Saski. Powinieneś królu wysłać poselstwo z podziękowaniami.
Podziękuję jej osobiście, jak zdejmiesz klątwę z pola bitwy.
To będzie dużo trudniejsze.
Wierzę w ciebie, a wiara czyni cuda.
Potrzebuję artefaktu symbolizującego wiarę.
Do tego właśnie.
Wiem, wiem, Detmold wspominał, dam ci ten medalion. Ale najpierw muszę się napić.
Grzeczny.
Chodźmy do namiotu. Wytoczę najlepsze wino. Zasłużyłeś na nie.
Iść do namiotu króla Henselta, to już nie mogliśmy się tutaj przetransportować normalnie, ładnie, pięknie razem z nim. O rany, i teraz będę musiał tutaj jeszcze biegać naokoło. No bardzo nieładnie z waszej strony, naprawdę. Mepe. Ja jestem tu i trzeba dymnąć naokoło. Cudownie.
No nic mi tu nie wyskoczy na twarz, żeby w ogóle zaraz z kimś znowu musiał zacząć walczyć. No ale dobra. Czy ja tędy przejdę sobie? Przejdę sobie. Cudnie. Dobra. Idziemy na winko do króla. Otwieraj i przychodź dalej. Co nie można zapisać? Co? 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 Nie będziesz mi tu mówić, co można, a co nie. Dobra, czyli cel namiot Henselta. Mam nadzieję, że to wino będzie dobre. Bo inaczej będziemy musieli porozmawiać sobie w kompletnie inny sposób, królu. Nie zapominaj, że dopiero co ściągnęliśmy z ciebie klątwę.
Ogarnij się, żołnierzu!
Dobrze, że jesteś. Dziś rano przybył do mnie posłaniec z Redanii. Czytaj.
<clears throat> Król Redanii, Radowid V, syn Wizimira, dziedzic.
Do rzeczy.
Chodzi o to, że to nie jest prawdą, jakoby Temeria po śmierci króla Foltesta dziedzica. Nie jest prawdą, jakoby Foltest nie pozostawił prawowitego spadkobiercy.
Kto dziedziczy?
Wobec tragicznej śmierci księcia Busiego koronę temerską dziedziczy jego siostra Anais.
Wiedźminie, brałeś udział w walkach o twierdzę Lawaletów. Ile lat ma księżniczka?
To jeszcze dziecko, ale dorośnie do korony.
Korony? Przypomnij mi, kto jest jej matką?
To królewska córka. Foltest chciał ją uznać.
Foltest nigdy by tego nie zrobił. Gdyby policzyć bękarty, które ja spłodziłem, to mógłbym nimi obsadzić wszystkie trony północy.
Ach, te życie królestwa.
Co tam się do cholery dzieje? Straże!
Elfy! A, chyba się zbugowało. Dobra, konfrontacja z elfem. Zapraszam. No więcej was. To zatańczmy.
Gdzie mi machasz tymi patykami? Zapomina, że racz walczyć z Wiedźminem. No po jednym. I cia bajera. Detmold? Nie, czarodziejka. Ale tym tropem idąc chyba uratowaliśmy Henselta.
Co to za jedni?
Chcieli mnie zabić. Mnie! <laughs> Głupcy! Wiedźminie, musimy porozmawiać.
Daleko im nie brakowało.
Detmold twierdzi, że potrzebujesz tego medalionu. Uratowałeś mi życie, a ja nie jestem niewdzięcznikiem. Choć tak o mnie mówią.
Szkoda, że nie udało się wziąć któregoś z nich żywcem.
Nie płacz, de Tancarville. Są metody, by rozwiązać język nieboszczyka.
Znam te metody. Nekromancja jest zakazana.
Póki rada i kapituła nie istnieją, właściwie ciężko powiedzieć, czy cokolwiek jest zakazane. Co wasza wysokość na to?
Chcę wiedzieć wszystko. Jak będziesz musiał wychędożyć tego trupa, zrób to.
Ależ panie, nekromancja to gałąź magii, traktująca...
W dupie to mam. Do roboty!
Ja do tego ręki nie przyłożę.
A ty nie masz do tego odpowiednich dokumentów.
Jak to mówią prości ludzie, baba z wozu, koniom lżej. Wiedźminie, będę potrzebował twojej pomocy. Wiesz, gdzie mnie szukać.
I tak ciągle.
Medalion.
Jestem królem! A ta boczy się idąca, jakby jej byle pachołek łapę pod kieckę wsadzał.
Nie każdy czarodziej przypomina Detmolda. Nie każdy lubi babrać się w trupach.
Gówno mnie obchodzi, co komu smakuje. Idź. Detmold już pewnie obgryza paznokcie z niecierpliwości.
Medalion. Pomóż Detmoldowi w nekromatycznym rytuale. A ty, halo, dawaj medalion.
Witam, Wiedźminie.
Dobra. Pomóż Detmoldowi w rytuale. Dobra. To jeszcze chyba... Tak? Wskoczyło nam to, że mamy już ten medalion?
Dopóki niedoszli mordercy byli na wolności, Wiedźmin nie miał nadziei go zdobyć. Aha, dobra. Gdzie ty jesteś, kurczaku jeden? Dobra, jesteś w namiocie, to niedaleko. To jeszcze do ciebie szybciutko podejdziemy. Bo jeszcze mamy na to czas. Tylko oczywiście sejwik. I chodź ty, kurczaku.
Co?
Trochę przeciw świętej ruszać.
Nasłuchałeś się wrażej propagandy.
Oho, ho, ho.
Geralcie z Rivii, gotowy na wycieczkę swojego życia?
Beze mnie sobie nie poradzisz?
Błękitny musisz wypić miksturę zwiększającą wydolność serca i wzmacniającą żyły.
Oj.
Najlepiej jakby jeszcze miała właściwości halucynogenne. To może wzmocnić wizję.
Krakwa powinna wystarczyć. Cała ta nekromancja mi śmierdzi. Co zamierzasz zrobić?
Błękitny sen Hanmarwyna to zaklęcie, które pozwoli ci przeżyć wspomnienia nieboszczyka. Będziesz widział, czuł i smakował to, czego zabójca zaznał za życia. Nie przejmuj się, dla ciebie jako mutanta to zupełnie niegroźna operacja.
Dobra, kliknijmy sobie, że potrzebujemy jeszcze troszkę czasu.
Muszę jeszcze coś załatwić, zanim zaczniemy.
Napij się wódki, wychędoż dziewkę, zrób coś, by się odprężyć.
Dokładnie. Ponieważ ja chciałbym rozpocząć cały ten rytuał już w następnym odcinku, żeby zaraz na samym początku go wam nie przerywać, a faktycznie go kontynuować. Także ten odcinek będzie troszeczkę krótszy, ale z przytupem zaczniemy następny. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się już jutro. Do zobaczenia.